Cześć, siemanko, z tej strony Blumen. Mam dla was bardzo ważną informację, iż albo mi skradli konto na Epic Gamesie, albo po prostu dostałem bana na Fortnite'a, lecz chyba bardziej to zhakowali mi konto. Dlaczego? Gdyż nie mogę w ogóle się zalogować na moje konto Epic Games, a pokazuje mi, że moje hasło jest nieprawidłowe, gdy wpisuję naprawdę dobre te hasło. Nawet gdy sobie pomyślałem, okej, może coś popierdoliłem, chcę wpisać, że nie pamiętam hasła i potem przez e-mail sobie je tam zresetować, to pokazuje mi, że ten e-mail nie jest połączony z kontem. A więc tak, w wpisaniu mojej nazwy w Fortnite Tracker wyskakuje mi szybka nazwa 111. Bana także nie mogłem dostać, ponieważ nie miałbym za co dostać tego bana. Więc no kurwa, smutna sytuacja, gdyż jeszcze grałem od szóstego sezonu i troszkę wydałem te pieniądze na tą grę. Więc jak macie jakąś propozycję, mi tutaj poradzenia, co mam zrobić, to mi kurwa napiszcie, bo no średnio. Dobra, jak coś, to piszcie w komentarzach. Siemano.